Dzień dobry, guru, witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin osiągnął nowy rekord 117 tysięcy USD, co jest niesamowite. World wzrósł o 16% od wczoraj. Tesla wzrosła o 4%. Ethereum zbliżyło się do 3000 USD. Ogromne zyski. Wielkie gratulacje dla wszystkich oglądających. Zawsze mówię, nie shortuj Bitcoina w hossie i to jest powód. Wzrósł ze 110 tysięcy do 117 tysięcy w jedną noc. To wreszcie Bitcoin. Subskrybuj, lajkuj, włącz powiadomienia, jeśli masz pytania. Daj znać w komentarzach. Gratulacje kupującym BTC, robimy to od lat, jeśli śledzicie, od 6 lat. Kupowaliśmy Ethereum, Tesla, Nvidia. World kupiony wczoraj, dodaliśmy więcej przy pompie. Kupiliśmy też Uni. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Główna liczba 851. Spore odbicie w tygodniu z 807 do 784, potem do 851. Od dołka wzrost o 70 tysięcy, a w skali tygodnia o 45 tysięcy w miesiącu z 861 do dołka 729, teraz 852, czyli mniej więcej tyle samo co na początku miesiąca. A w ostatnich 3 miesiącach duży wzrost. Niesamowite. Bitcoin wystrzelił, osiągając 117 tysięcy wczoraj w nocy. Widać tu potężną pompę. 4 lipca dokupiliśmy więcej bitcoinów. Dodałem 107, główna transakcja ruszyła 23.06 przy 98 tysięcy 15% w górę od 23.06, teraz mamy 11. 17-18 dni. Później jesteśmy na 116 tysięcy i wczoraj prawie 118 tysięcy, dokładnie 117 896. A, pamiętam jeszcze czasy sprzed tego, opłata funding fee dla bitcoina stała się dodatnia. Mój trade na bitcoinie przyniósł 49 tysięcy dolarów zysku. Otworzyliśmy go 2 tygodnie temu. 49 tysięcy dolarów zysku. Zapłaciłem 610 dolarów opłat, by zarobić 49 tysięcy dolarów. Widzieliście, jak otwieram te transakcje w moich filmach. Gratulacje dla Was wszystkich. To transakcja warta 357 tysięcy bitcoinów. 3,5 bitcoina. Użyłem 23 tysiące dolarów depozytu. Zapłaciłem 610 dolarów, by zarobić 49 tysięcy dolarów na bitcoinie. Ethereum też podskoczyło do 3000 dolarów. Bitcoin prawie 118 tysięcy, a Ethereum 3000 dolarów. Kupowaliśmy też Ethereum 26. Jakieś 2 tygodnie temu, 26-23 braliśmy Ethereum. 2-3 tygodnie temu. 23,7, 2 tygodnie temu 26% w górę z 2000 to.
Opłata fundingowa na plus też dla Ethereum 225 dolar opłat za 29 tysięcy dolar zysku. To transakcja 40 Ethereum, 92 tysiące. Wielkie gratulacje dla wszystkich. Wczoraj kupiłem też World. Na X dodałem World, który skoczył o 16%. Dosłownie kupiłem go wczoraj. Tutaj widać, że kupiliśmy go wczoraj. Jest 10 lipca. Teraz jesteśmy 16% w górę w jeden dzień. W jeden dzień. Wczoraj dokupiłem więcej. Pierwsze zakupy 23 czerwca po 80 centów, jak Bitcoin. 23 czerwca kupiliśmy, teraz 25% w górę. Wczoraj dokupiłem i boom. Gratulacje wszystkim, którzy kupili ze mną World. Niesamowite zyski. Na X widać to wszystko, 108 tysięcy obserwujących. Bitcoin osiągnął nowy rekord wszechczasów. To było wczoraj. 9 tysięcy z Was obejrzało mój film na X, a to ja w 2018 Bessa czy Hossa Bitcoina. Nie zmienia to faktu, że po raz pierwszy od tysiącleci możemy przesyłać pieniądze bez pośredników. To właśnie obiecuje Bitcoin. Ktoś powiedział, musisz wciąż iść do banku po gotówkę. Nie, nie musisz. Możesz płacić ludziom w Bitcoin i USDT. Wierzę, że potrafię latać. Wierzę, że mogę dotknąć nieba. Wzrosło o 6,15%. Ethereum 6%. Tesla 4%. Kupowaliśmy Teslę po 222 w kwietniu. Łączny wzrost o 4%. Bitcoin w górę o 4%. Ton w górę o 3%. Mieliśmy ogromne zyski na rynku. Pamiętasz, jak dawno temu kupiłem dużo World? 21 godzin temu? To było 22 godziny temu. Kupiłem 20 tysięcy World. Był na linii wsparcia i wyglądał bardzo byczo, stochastyka rosła. A potem kupiłem 20K World 22 H temu i boom, 16% w górę w 21 R. Bitcoin, nowy rekord, 117 tysięcy. Niesamowite zyski, ludzie. Mój handel Bitcoinem teraz mocno na plus. Mogłeś nie nauczyć się chodzić. Dobrze było nauczyć się chodzić. Dobrze jest nauczyć się inwestować. 2 tygodnie później Bitcoin 32K i 23K po 15H. Później to już 49K i 29K. Patrz, w 15 godzin 23, Bitcoin 32K, Ethereum 23K, 15 później Bitcoin 49K, Ethereum 29K. Gratki wszystkim, rekord Bitcoina, cisza medialna, dobry znak, możemy iść wyżej. Pamiętaj, mój cel dla Bitcoina to wrzesień, 560 dni po halvingu. Mój cel to... Patrz, trafił dokładnie w mój pierwszy cel. Spójrz na to. Trafił idealnie w mój opór na poziomie 117. To niesamowite. Ale cel tej flagi byka tutaj to 137 tysięcy.
Jednym z oporów mojego potencjalnego celu było... Pamiętasz odwróconą głowę i ramiona? Mieliśmy tu ramię, głowę, ramię. Powiedziałem, jeśli odmierzymy odległość głowy, cel, jeden z nich to 117. Ta linia była już w moich filmach, zanim ją osiągnęliśmy. Spójrz na to. Podszedł, dotknął i został lekko odrzucony. To pierwszy cel. Drugi duży cel to 137. Jeśli nie wszedłeś teraz, nie sądzę, że spadniemy poniżej 110 czy 100. Umieściłbym to na wykresie dziennym, może tutaj. Spróbuj wejść przy 100 i... Cóż, to poprzednie 112 to teraz duże wsparcie. 112 tysięcy stop loss, 110 tysięcy take profit, 137, stosunek ryzyka 1,28. Ryzykujesz 882 USD, by zarobić 25 tysięcy USD na Bitcoinie bez dźwigni. Dźwignia 10x wyniosłaby 250. Widać, że transakcja aktywuje się na 112, a stop loss na 100. Nie, trade aktywuje się na 111 800, stop loss 110, ryzyko 882 USD. Taką transakcję bym podjął na Bitcoinie. Znów, ogromne gratulacje. Flaga byka nadal widoczna na Bitcoinie. Sprawdźmy Ethereum. 3000 USD na Ethereum przebiło się, jak mówiliśmy, z rosnącego trójkąta. Kto pamięta mój rosnący trójkąt sprzed kilku dni? Przebił się ponad cel. Mieliśmy rosnący trójkąt, budował presję, a cel był na 2900. I bum, dokładnie trafił. Spójrzcie na to, po prostu i przebił się. Doszliśmy do 3000 jako jednego z celów. Mój duży opór roczny to 3300, możliwy obszar zysku. Zobaczcie ten ruch w górę na rosnącym trójkącie, idealnie zagrany wzór. Gratulacje wszystkim, którzy dostrzegli ten wzór. Ludzie szaleją z radości na Telegramie, jest was 300 na 14 online, ludzie świętują Bitcoin na księżyc, dyskutują, dzielą się transakcjami, krypto, wszyscy próbują spać, gdy nagle stają się bogaci. Gratulacje dla was wszystkich. Gratulacje z okazji tych mega zysków. Jeśli oglądasz moje filmy od 6 lat, to już tysięczny raz, kiedy to robię z wami. Stworzyłem wielu milionerów, z czego jestem bardzo dumny. Możesz tu zobaczyć, kupiłem twój kurs kilka miesięcy temu. Wziął zyski, kupił Harley'a Davidsona. Widzisz tu niektóre komentarze ludzi. Ej, kupiłem twój kurs, jest niesamowity. Kupuję i sprzedaję. Zarobiłem 500 tysięcy dolarów. Kupuję dom za 2 miliony dzięki twoim filmom. Dzięki, James. Gdzie jeszcze mamy takie szalone? Moje inwestycje wzrosły o 122 tysiące. Widać zyski ludzi w komentarzach. Kupiłem Ferrari Scuderia dzięki zyskom z twojego kanału. Gratulacje wszystkim i jeszcze raz wielkie gratulacje za nasze transakcje. Handel Bitcoinem przyniósł 49 tysięcy dolarów zysku. Handel Ethereum przyniósł 29 tysięcy. Otworzyliśmy je 2 tygodnie temu i mamy duże zyski, co cieszy. Gratulacje dla wszystkich. Na X dołącz do mnie za 2 tygodnie i zobaczysz moje posty.
Bitcoin bije rekordy. Wczoraj kupiliśmy za 20 tysięcy, wzrósł o 16%. Świetnie. Rynek wygląda bardzo mocno, co jest niesamowite. To moje aktualizacje, ludzie. Wszystkie linki do tego wszystkiego są pod filmem w opisie. Możesz sprawdzić poniżej. Na Bybit dostaniesz bonus 60K za trading, gdy spełnisz warunki. To główna giełda, na której handluję. Najlepsza płynność i najniższe opłaty. WEX daje $200 bonusu przy rejestracji. Giełda bez KYC dostępna globalnie. To jedna z dużych giełd, która szybko rośnie. Na jamescryptoguru.com znajdziesz kursy i Telegram. Gratuluję wszystkim mega zysków na Bitcoinie, Ethereum i World od wczoraj, także na Tesli. Niesamowite. Gratulacje. Przeczytajmy wasze komentarze. Wczorajszy film na YouTube 4 z 10. Widzicie, mamy 4 z 10. Było 3400 wyświetleń. Przeczytam wasz komentarz. Guru, sprawdź World, proszę. Kupiliśmy go wczoraj. Życzę wszystkim dużych zysków. Robimy to. James, czy na Ethereum jest formacja kubka z uchem? Pompuję World. Dokupiłem więcej do wczorajszej pozycji. Czy myślisz, że Bitcoin spadnie do 106? Nie. Powinieneś oglądać moje filmy, bo zawsze pokazuję, jakie byłyby moje transakcje. Kupiłem też u ciebie WorldCoin. Gratulacje. I wiele osób świętuje na platformie X. Możecie tu zobaczyć wielu świętujących ludzi. To jest... Jesteś najlepszy. James. Tak, James. Żadne zlecenia kupna World nie przeszły, ale mam inne wejścia. Niesamowity. Wciąż czekam na próg rentowności przy 2,10 USD. Wygląda na świetny dzień. James zawsze mówi, nigdy nie shortuj bitcoina w hosie. Zasada numer 1. Kupiłem z tobą, Sir James. Niesamowite. Wzrost o 16%. Świetnie. Pa, Grace. Uwielbiam to widzieć. Dobrze, że wróciłeś do World niedawno. Ruszajmy. Robi się tu byczo. To świetnie. Rozumiem. Wiele niesamowitych komentarzy. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Gratulacje za Bitcoin, World, Ethereum, Ton, Uni też pompuje, Tesla w górę, Nvidia, nowy rekord. Wszystkie, które kupowaliśmy, niesamowite zyski. Jeśli zarobiłeś dzięki mnie, użyj tych pieniędzy na promocję pokoju w mediach społecznościowych. Zatrudnij ich na pełen etat do tworzenia antywojennych wiadomości przez ChatGPT i promowania ich. Kocham was wszystkich. Wielkie gratulacje, miłego dnia i do zobaczenia jutro.